Dzień dobry, witam serdecznie dzisiaj. Dzisiaj e, krótko na temat e, takiego bardzo skondensowanego przewodnika e, e, po tym, jak rozpocząć lub co należy zrobić, zanim rozpocznie się e, inwestowanie w kryptowaluty. E, dla tych, którzy słuchają dzisiejszego podcastu, e, będzie link na moim kanale YouTube, który również w tej chwili właśnie nagrywam równocześnie. Z linkiem, będzie link na moją stronę, z której możecie pobrać sobie skondensowane, spisane, dokładnie to, a może nawet jeszcze bardziej dokładnie, bo znając siebie przyjdą mi do głowy jeszcze różne, różne rzeczy, żeby dołożyć dzisiaj podczas nagrania. Natomiast tam na mojej stronie wystarczy pobrać sobie za darmo, podać mail, dostaniecie linka, na który przyjdzie dokument w P D F-ie, w którym dokładnie mówię o tym, jest napisałam o tym, co dzisiaj, może bardziej nawet precyzyjnie, może bardziej zwięźle niż to, co w tej chwili Wam powiem. A więc zacznijmy może od tego, krótko mówiąc, tak naprawdę od czego należy zacząć myślenie o kryptowalutach. Należy zacząć od zrozumienia, czym są kryptowaluty. Pamiętajcie, że kryptowaluty nie są pieniądzem. Kryptowaluty są reprezentacją, reprezentantem e, pewnej technologii, która jest rozwijana w internecie na bazie technologii blockchain. E, powtarzam to zawsze, będę za każdym razem powtarzała, żebyście pamiętali, że wszystkie kryptowaluty są zbudowane w technologii blockchain, dzięki której to te nowe technologie mogą rozwiązywać różnego rodzaju problemy, e, które mamy na co dzień, które nas spotykają na co dzień i dzięki temu mogą ulepszać nasze życie. Czyli pamiętajcie, kryptowaluty są reprezentantem, są e, nośnikiem, informatycznym nośnikiem, informatyczną wartością e, technologii, którą reprezentują, której są reprezentantem. Czyli to jest najważniejsza rzecz, żebyście zrozumieli, czym są kryptowaluty. To jeszcze nie są pieniądze w sensie obrotu lub wymiany towarowej. Bitcoin już jest zdecydowanie, ale bitcoin jest jak gdyby zupełnie inną historią w tym wszystkim. Więc e, chociaż oczywiście też jest kryptowalutą jak najbardziej, ale to tak jak mówię, Bitcoin jest ojcem Wirgiliuszem wszystkich, wszystkich e, e, kryptowalut, e, które powstały po, po nim, czyli po dwa tysiące dziewiątym roku. E, czyli pierwsza rzecz to to, żebyście wiedzieli, żebyście mieli pełne zrozumienie i jasność tego, czym są kryptowaluty. E, zawsze zbudowane w technologii blockchain i zawsze reprezentują one mm, technologię, którą wprowadzają lub roz-, w życie lub rozwijają. Czyli to jest jedna rzecz. Druga rzecz to pomocną rzeczą jest spojrzenie na inwestycje w kryptowaluty, tak jak na spojrzenie na inwestycje we wszelkiego rodzaju innego rodzaju akcje towarów, które, które znamy. Są, są akcje giełdy papierów wartościowych, są giełdy wszelkiego rodzaju i tak jak tam są zobrazowane wartościowo akcje poszczególnych firm, które reprezentują, które produkują pewnego rodzaju towary, tak właśnie można taką analogię, takie porównanie można zastosować również do e, kryptowalut. I tak jak do każdego produktu, e, który na przykład jest na tak zwanej normalnej giełdzie, też byśmy zaczęli od tego, żebyśmy chcieli się dowiedzieć, co ten produkt ze sobą niesie, jaką wartość technologiczną, jaka jest możliwa jego przyszłość i jak my, my, zwykli ludzie, na tym skorzystamy, czy warto w ten produkt zainwestować. I tak właśnie należy podejść do krypto, kryptowalut. Um, są takie fundamenty, główne rzeczy, które każda kryptowaluta powinna spełniać i to, żebyście zawsze wiedzieli o tym i brali to pod uwagę. I teraz jeszcze jedna taka uwaga. Jeżeli nie operujecie językiem angielskim, a interesujecie się jakąś kryptowalutą, to ja wiem, że to nie jest idealne rozwiązanie, ale możecie korzystać z Google Translatora i nawet jeżeli takie tłumaczenie nie będzie do końca pewne, bo nigdy ono nigdy nie będzie w stu procentach idealne, to jednak da Wam pewnego rodzaju zrozumienie sedna sprawy. Każda kryptowaluta, czyli każda technologia, <clears throat> która związana jest, która jest reprezentowana następnie przez jakąś kryptowalutę, ma coś ze sobą, co wnosi ze sobą, co się nazywa białą księgą. Taka biała księga to jest tak naprawdę jakby manifest i dokumentacja technologiczna danej kryptowaluty, danej technologii, którą ta kryptowaluta rozwiązuje, wprowadza, udoskonala, propaguje, czy, czy po prostu na której jest zbudowana.
Następną rzeczą jest, pozwólcie sobie tutaj zerknę, um, oczywiście co jest celem tej monety, co jest te, czyli co jest tak naprawdę, pamiętajcie, moneta jest tutaj kwestią umowną, ponieważ żadna kryptowaluta, która jest, która jest zapisem informatycznym, ona de facto nie jest monetą, my nie możemy jej wziąć do ręki i nigdy nie weźmiemy jej do ręki, więc czyli co jest celem tej danej waluty, kryptowaluty, jaki ona ma, co ona ze sobą niesie. I zrobię na pewno w tym, w tym miesiącu, na pewno w kwietniu zrobię e, kolejne nagranie, czy to na YouTube, czy, czy, czy też oczywiście w podcast, chociaż wtedy zaproszę wszystkich do, do obejrzenia, a nie tylko do słuchania podcastu, o nowej technologii, która została wprowadzona w życie, e, której twórcą jest Polak, co jest fantastyczną, niesamowitą rzeczą. E, Ta technologia, krótko mówiąc, ratuje życie. Ta technologia e, umożliwia natychmiastowe działanie, które pozwala na to, żeby, żeby czyjeś życie zostało uratowane szybciej, sprawniej. I to jest właśnie chyba najlepszy przykład tego, jak należy podejść do, do zagadnienia, czy inwestować, czy nie inwestować i w jaką kryptowalutę. Więc ta technologia oparta oczywiście i zbudowana na blockchainie, ci innowatorzy, ludzie, którzy stworzyli tą technologię, wchodzą na giełdę kryptowalut, czyli wprowadzają tą technologię na giełdę kryptowalut i ta ich technologia będzie reprezentowana przez ich monetę. Oni stworzą nazwę tej, tej właśnie monety, wirtualnej oczywiście monety, do tego, żeby ona reprezentowała wartość tej technologii, którą oni stworzyli. I ja myślę, że to jest najfan- najlepszy przykład, żebyście zaczęli widzieć i rozumieć pojęcie kryptowalut i tego, tego czy, czy on, czy, co one ze sobą niosą. Czyli tak, jaki, jaki jest cel tej wirtualnej monety, czyli co ta technologia, którą ta moneta reprezentuje, niesie i co ona nam da. Następnie, czy rozwiązuje rzeczywisty problem, czy dzięki temu nasze życie, czy ludzkie życie się zmieni, poprawi, czy, czy będziemy żyć lepiej. Bo tak naprawdę kryptowaluty, w przeciwieństwie tej pewnej ciemnej strony, czy może nie ciemnej strony, ale tej niechlubnej strony, do której kryptowaluty są wykorzystywane, ale tak naprawdę kryptowaluty są Po to, żeby uwolnić nas od e, tak zwanego, to nazywam digital e, e, imprisonment, czyli niewolnictwo elektroniczne, bo jesteśmy e, jak piłeczki ping-pongowe pomiędzy serwerami paru wielkich, potężnych firm. E, Krypto, kryptotechnologia, kryptowaluty, co, blockchain został jak gdyby dzięki temu właśnie będziemy uwolnieni od tego, że, że będziemy niewolnikami wielkich serwerów, ponieważ blockchain jest całkowicie zdecentralizowany. Ta technologia polega na zdecentralizowaniu. I tak naprawdę wartość każdej z pojawiających się na rynku, czy już będących na rynku kryptowalut polega na tym, czy jest, jest odzwierciedleniem technologii, jaką ta dana kryptowaluta reprezentuje czy, czy na, na, na rynku. I logiczną rzeczą jest, jeżeli dany produkt niesie ze sobą ogromną wartość technologiczną i będzie miał ogromny wpływ na, na, na nasze życie, na, na, na to, co się na ziemi dzieje, to logiczną rzeczą jest, że jego wartość będzie rosła. I tak właśnie ma się rzecz, ma się rzecz z, krypto, z kryptowalutami. One są po prostu takim wirtualnym tokenem, żetonem, wirtualną monetą, która odzwierciedla, reprezentuje wartość technologii, której te, ta dana kryptowaluta jest wizytówką na przykład albo, albo personifikacją, elektroniczną personifikacją. I to jest chyba najważniejsza rzecz. Myślę, że to powinno Wam pomóc w widzeniu, w rozumieniu nie tylko kryptowalut, ale i zagadnienia właśnie jak w kryptowaluty, jak w kryptowaluty inwestować. Um, tak jak powiedziałam, Biała Księga, czyli publikacja takiej Białej Księgi, ponieważ każda szanująca się prawdziwa kryptowaluta, e, czyli każda firma, która taką technologię wprowadza, ona tą Białą Księgę publikuje i ta księga, Biała Księga zawsze jest dostępna w sieci, w internecie i każdy może i powinien się z nią zapoznać, zobaczyć, co, co tam się, co, co, co się dzieje, co się, co się kryje za daną, za daną kryptowalutą. Taką fajną rzeczą jest, która na, przemawia na korzyść jakiejś kryptowaluty, jest to, czy jakaś znana osobo, osobowość, ale tutaj bądźcie uważni, nie żadne showbizy, tak, bo to, bo to nie na tym polega. Ja widziałam Ostatnio na Facebooku no masakryczne, masakryczną działalność spamersów, firm, które są absolutnie spamerskimi firmami, które są po to stworzone, doskonale stworzone, w perfidny sposób doskonale stworzone po to, żeby obiecywać zarobek natychmiast, zaraz i potężny, a tak naprawdę służą. Jest to absolutny scam, absolutna e, nierzetelność i nie mają one nic wspólnego z, z żadnym prawdziwym, e, rzeczywistym brokerstwem. Bądźcie bardzo uważni, czyli jak jest szum za duży, coś jest nie tak. Jak jest jakaś, jakaś obiecanka gruszek na wierzbie, coś nie tak. Jak, krótko mówiąc, jak coś jest zbyt, coś, coś zbyt ładnie wygląda lub zbyt fajnie brzmi, żeby było prawdziwe, to właśnie to jest, to znaczy, że to nie do końca jest prawdziwe. Bądźcie uważni. Ja zawsze powtarzam, że najlepszym doradcą jest rzetelna wiedza, a najgorszym doradcą jest chciwość i lenistwo, także proszę bądźcie, bądźcie uważni. Idziemy dalej. W tym dokumencie, który, który mówię, możecie sobie pobrać za darmo z mojej strony internetowej. Tutaj dla tych, którzy oglądają, pod spodem będzie link. Proszę kliknąć, wejść na stronę, wprowadzić swój mail i dostaniecie link z, z, z P D F-em, czyli z krótkim przewodnikiem, jak inwestować, co, jak rozpocząć i jak do tego podejść. E, mm, Pamiętajcie również o tym, żeby również patrzeć na inwestycje w kryptowaluty przede wszystkim pod kątem tego, jaka może być przyszłość, jeżeli, jeżeli potraficie sobie wyobrazić lub rozebrać to na czynniki pierwsze, jaka może być przyszłość danych kryptowalut. Ja wiem, że ten świat jest, mówię tutaj o świecie rozwoju technologii, że jest tak mocno zaawansowany, tak daleko poszedł, poszedł do przodu. Ja też zrobię kolejne nagranie, przede wszystkim dla artystów, czyli dla tych ludzi, którzy tworzą rzeczy wirtualne, czyli tworzą rzeczy digital, ponieważ tak naprawdę możecie je zamienić w krypto, w swoją własną kryptowalutę. I o tym, jak stworzyć taką, taką, taką rzecz, to się po angielsku nazywa N F T, czyli Non-Fungible Tokens, czyli tokeny niezamienne, krótko mówiąc, i zrobię, a zrobię o tym osobny, osobne nagranie, osobny taki może nawet tutorial, żebyście wiedzieli, a zwłaszcza ci, którzy tworzą, czyli wirtualne content, czy muzykę, czy nagrania, czy, czy, czy filmy, Czy tego rodzaju artyści, którzy malują, ale wirtualnie. Myślę, że to dla Was będzie, ponieważ świat oszalał w tej chwili już to jest mniej więcej od pół roku, już bardzo mocno na ten temat i coraz więcej ludzi, ogromne pieniądze są, są dzięki temu robione i zarabiane. Ale to mówię, to przy okazji, przy następnym, przy następnym moim nagraniu. Tak jak powiedziałam, uważajcie na czerwone flagi, tak? Czyli bądźcie, bądźcie uważni. Pamiętajcie, że wasza głowa, wasz rozsądek, nie strach, nie, nie mówię o tym, tylko wiedza, rzetelna wiedza jest waszym najlepszym pomocnikiem i waszym najlepszym doradcą. A czerwone flagi, czyli, czyli ostrzegawcze rzeczy, to jest zbyt duży szum, zbyt duże obiecanki gruszek na wierzbie, zbyt piękne, żeby było prawdziwe, doradcy cudowni, którzy po, obiecują Bóg wie co. Pewnie niełatwo. Pamiętajcie, nie ma czegoś takiego, że ktoś do was przyjdzie i powie, słuchajcie, ja tutaj reprezentuję taką firmę, więc ja tu zbieram pieniądze, bo jak założycie konto, to tutaj wam będzie, to są, to są kłamstwa. To tak nie działa, czyli bądźcie uważni na wszelkiego rodzaju piramidy finansowe. Jeżeli ktoś, to, to w kryptowalutach tylko ty, tylko ty osobiście, ty osobiście zakładasz swoje konto, nie ma pośredników, nie ma pośredników. Jesteś ty i twoje kryptokonto, twój kryptoportfel. Mm, o tym, o tym pamiętajcie, ale będzie dużo, dużo skamów, dużo nabieraczy, bo będą właśnie e, żerowali na tym, że temat jako taki jest, jest dosyć e, wymagający, a dwa, oczywiście, tak jak wszystkie oszustwa, które były do tej pory na świecie, e, będzie się takie, te też będą polegały, opierały się na dwóch rzeczach, dwóch bardzo ludzkich przywarach, a mianowicie chciwości i lenistwie. Bądźcie, bądźcie um, uważni. O tym konkretnych działaniach, o tym, czyli jak otworzyć konto na kryptowalucie, na kryptogiełdzie, jak sobie się zarejestrować, jak uwierzytelnić swoją, swoją tożsamość, jak dokonać zasilenia konta, jak nabyć pierwsze kryptowaluty, mówiłam w poprzednim, w poprzednim nagraniu, ale też najważniejsza rzecz, pamiętajcie o tym, że jeżeli będziecie otwierali konto, żebyście nie używali do tego konta na kryptogiełdzie waszego, nazwijmy to, regularnego adresu mailowego. Ten adres już jest od dawna skompromitowany. Więc w tym poprzednim nagraniu mówiłam o aplikacji, o programie pocztowym, który jest w stu procentach zaszyfrowany. Nazywa się Proton Mail. Zapraszam do obejrzenia albo do wysłuchania tych, którzy słuchają poprzednich nagrań. Tam znajdziecie, prowadzę Was, jak, jak to zrobić, czyli konkretne rzeczy, konkretne kroki w celu otwarcia Waszego kryptokonta na giełdzie kryptowalut.
Myślę, że to by było, to by było na ten moment. Dajcie mi tutaj zerknąć na mój komputer. Myślę, że to by było na ten moment wszystko. Zawsze i wszędzie pamiętajcie, najlepszym doradcą jest rzetelna wiedza. Przestaniecie się bać, przestaniecie się dawać nabierać tylko wtedy, kiedy zaczniecie rozpoznawać dany temat, jeżeli zaczniecie zbierać wiedzę. Ja wiem, że w języku polskim jest bardzo mało na ten temat, a jeżeli są, to z tego co ja widzę, no to są a, albo pełne oszołomstwa, <laughs> pełne hurra, okrzyki hurra, albo bardzo skomplikowane i bardzo niezrozumiałe. Więc zdaję sobie sprawę z tego, że to jest dosyć no, przejście przez ten, przez ten pierwsze kroki w celu zaczęcia widzenia i rozumienia tego wszystkiego może się wydawać, może się wydawać skomplikowane, ale ja ze swojej strony postaram się Wam to ułatwić, ponieważ ta technologia, czyli głównie blockchain, czyli coś, co się nazywa internetem trzeciej generacji, to już wchodzi, to już jest. Tak jak zawsze przy każdej okazji powtarzam, żyjemy obecnie w epoce niewolnictwa serwerowego. Tak, jesteśmy na serwerach potężnych firm, nasze, my jesteśmy nasze dane i to, co robimy w internecie. Internet trzeciej generacji, dzięki temu, że właśnie została stworzona technologia blockchain, której tak naprawdę twórcą, można by powiedzieć, był Satoshi Nakamoto, czyli twórca Bitcoina, ponieważ Bitcoin, nazwijmy to, był pierwszą, pierwszą, pierwszą technologią. Pamiętajcie, Bitcoin to jest nazwa wirtualnej monety, wirtualnej waluty, ale przede wszystkim jest to też nazwa technologii, na której, na której Satoshi, kimkolwiek on był, na której zbudował tą właśnie tą, tą technologię, ten sposób budowania wartości technologii w internecie i jej personifikacji elektronicznej w postaci walut, w tym przypadku bitcoina. Okej, także to by było, to by było na, na dzisiaj. Życzę Wam wszystkiego najlepszego. Zapraszam do następnych, do następnych razów, odcinków. Postaram się regularnie dostarczać Wam fajną, konkretną wiedzę podaną w prosty sposób. Dziękuję serdecznie. Do usłyszenia. Do zobaczenia.